Miniaturki to miła i fajna zabawa. Obejrzyj nasz filmik dla inspiracji. Książka to nie tylko najlepszy prezent, ale również doskonały usypiacz. Muszę zostawić trochę na jutro. Wygląda na to, że małe ludziki nie lubią spać. Ciekawe, co knują. Ona śpi? To możemy zacząć malować. Ale musimy uważać. Nasza modelka bardzo się przestraszy, jeśli pomalujemy jej skórę na czerwono. Czas uciekać. Boisz się, że ktoś nas zobaczy? Nie, przypomniałem sobie, że nie mamy masek ochronnych. Miałam taki dziwny sen. Co? To nie był sen? Nigdy więcej nie czytam książki przed snem. Potrzebujemy mini ludzików do modeli. Hej, co tak wisicie? Weźcie się za siebie. Uwolnijmy was. Ale nie spadajcie wszędzie, trzeba to będzie potem posprzątać. Jesteś taki blady, ale to nieważne. Szczypce i pędzel szybko to naprawią. Nie oddychaj, wdychanie oparów farby nie jest zdrowe. Zobacz, ile teraz masz kolorów. Tak lepiej. Wyschnij i do roboty. Wiatr ugina włosy szczotki, co oznacza, że czas na żniwa. Pomogę naszym ludzikom i przytnę włosy nożyczkami. No, zaczęliśmy. Zresztą powinni sobie poradzić. Kawałek po kawałku, łodyga po łodydze, nasi pracownicy idą przez gęstą szczotkę. A oto reszta drużyny. Teraz szybciej skończą. Czas szybko leci, kiedy robisz coś, co lubisz. Rano zajmiemy się szczoteczkami do zębów. To wygląda jak zwykła filiżanka, ale jak dodasz trochę wyobraźni i rybek, otrzymasz prawdziwy staw. Czas na ryby. Ktoś dziś złapie prawdziwego olbrzyma. Wędkę zrobimy z kawałka wykałaczki i sznurka. Do mnie małe i duże ryby, choć dla naszego wędkarza każda ryba jest duża.
Do następnej instalacji potrzebujemy tektury i czterech plastikowych widelców. Odłam główki widelców i zostaw same rączki. Z nich zrobimy kolumny naszego sklepu z gadżetami. Przyklej je do podstawy. Wytnij kawałek styropianu odpowiedniej wielkości. Gdy skończysz, pomaluj go na szaro. Zrób pudełka z gadżetami i laptopami z kolorowej tektury. Postaw mini gadżety na półkach. Połóż wieczko pudełka od iPhone'a na kolumnach z widelców. Nasz Apple Store jest gotowy na wielkie otwarcie. Sprzedawcy już są i długie kolejki. Jesteśmy gotowi na otwarcie. Z dumą prezentujemy pierwszy Apple Store Nano. Chyba projektanci muszą się postarać i zmniejszyć wszystkie produkty firmy. Co pan na to, panie Cook? Sprzedawanie iPhone'ów w pudełku od iPhone'a to świetny pomysł. Nasze ludziki postanowiły, że nie będą czekać na przycisk od YouTube. Same go sobie zrobią. Z pinezek. Zasłużyły na niego. Zanurz główki pinezek w białej i czerwonej farbie. Każdy się dołoży do tego przycisku, nawet najmniejsi. Ale wielki przycisk. Widać go chyba tylko z lotu ptaka, czy raczej komara. Cały dzień w szpilkach, ale piękno wymaga poświęcenia. O, nareszcie wolna.
Zobaczcie, co Kopciuszek zostawiła. Wypastujmy je, żeby błyszczały. Bo w takich nikt nie wpuści jej na bal czy gdziekolwiek blisko księcia. Chłopaki, zobaczcie, jaki wysoki obcas. Przynieście drabinę. Żeby zrobić drabinę, potrzeba kilka wykałaczek. To łatwe, jeśli jest się cierpliwym. Jeśli dzień zaczyna się od kawy, to reszta pewnie minie z plamami po kawie. Ale nie martw się, mamy mini sprzątaczy. To robota dla nich. Znowu tajemnicze kręgi na stole. Jak myślicie, czy to wiadomość od tajemniczej kosmicznej cywilizacji, która chce nam coś przekazać? Tak, brzmi posprzątajcie. Tu? Tak. I teraz tu. I gotowe. Możemy iść na kawę. To idziemy, ale każdy sprząta po sobie. Wypełnij pusty pojemnik pianką modelarską. Włóż w nią błyszczyk i cień. Dodaj kostkę, żeby goście widzieli wszystkie kolory i smaki. I parasol, żeby cień był w cieniu. Łyżka to ostatni szlif. Stoisko z lodami gotowe. Nasze mini ludziki mogą się częstować. Zobacz, jak się ucieszyli. Wyobraź sobie, co będzie w lecie. Żeby być gotowym na wakacje na tropikalnej wyspie, potrzeba okularów. Ale tak długo leżały, że przez plamy na szkłach nic nie zobaczysz. Hej, mini ludki, wygląda, że jest dla was praca. Wow, Ray-Bany! Muszę zadzwonić do mamy i powiedzieć, że pracuję w modzie. A, a co robiłaś wcześniej? Informatyka. Czyściłaś ekrany telefonów. Lepiej. Monitory. Filmy najlepiej ogląda się wieczorem. Telefon zamiast wielkiego ekranu wystarczy, ale najważniejsze są popcorn i dobry film. Z moim apetytem potrzebuję wiadra popcornu, a nie kubka. Idę po więcej.
No, no, no. Kto narzekał na wielkość ekranu? Jest idealny dla naszych mini kinomaniaków. Mogą zrobić kino samochodowe. Wszyscy z okolicy tu są. Oby było dość miejsca. Witajcie, sąsiedzi. Jak leci? Cicho, słuchamy. Czego słuchacie? To niemy film. Zostawcie nas w spokoju. Oho, ktoś wraca z popcornem, a my nie mamy biletów. Uciekajmy, zanim nas złapie. Podobały Ci się nasze mini pomysły? Daj łapkę w górę i kliknij w dzwonek. I nie przegap nowych filmików od LaLiLu.